Wszystkim, witam Was na kanale Alpejska Książka w dzisiejszym filmiku na tym kanale. Dzisiaj opowiemy sobie trochę o książce Olgi Tokarczuk Prowadź przez pług, prowadź, przez, prowadź swój pług przez kości umarłych oraz nawiążę też do filmu na podstawie tej książki, film pod tytułem Pokot. Książka opowiada o Janinie Duszejko, emerytowanej nauczycielce, która w sumie pracuje w szkole na, na parę godzin, która jest bardzo miłośniczką astrologii oraz prowadzi jakby własną batalię z myśliwymi w okolicy, w której mieszka, czyli w Dolinie Kłodzkiej. I pewnego dnia rozpoczyna się fala morderstw, w której to pani Duszejko chce dowieść tego, że to myśliwi, z którymi prowadzi ona ową batalię, wojnę prywatną, czyhają, te zwierzęta czyhają na swoich oprawców. Ogólnie książka jest thrillerem moralną, moralnym właśnie z wątkiem metafizycznym, czyli wspomnianą wcześniej astrologią, która w moim mniemaniu, ta, ta owa astrologia jest kompletnie albo przynajmniej minimalnie bardzo niewielka, niewie, niewielka wytłumaczalność w tej, w tej książce, gdzie według, gdzie dla mnie to posunięcie autorki jest bardzo niekorzystne, ponieważ ona w tym swoim jakby, w tej książce jakby mówi ludziom, że jak nie zna, moje odczucia, że jak nie znacie kompletnie astrologii, to nie czytajcie tej książki, bo kompletnie nic z niej nie zrozumiecie. Mam parę znaczników. O, kompletnie nie widać. Ale y, kolejnym moim zastrzeżeniem jest postawa, y, postawa wszystkich mężczyzn dokoła wobec pani Duszejko, która y, na przykład tu gdzieś było pewne zdanie. O, e, przeczytam pewien cytat i on jest też nawiązanie do tego, jak, e, jak ludzie e, e, traktują zwierzęta na, na wsiach. To, to, to nie jest sprawa, to nie jest sprawa dla policji, proszę pani. Pies to pies, wieś to wieś. Czego się pani spodziewała? Psy trzyma się w budach i na łańcuchach. Właśnie to zdanie tak bardzo pokazuje, jak ludzie na wsiach traktują zwierzęta, w szczególności też jak policja. To może być ba- bardzo wyolbrzymione, ale to zdanie tak mną wstrząsnęło, że aż musiałam go zaznaczyć. Kolejną sprawą jest długość tej książki. Ona ma jedynie trzysta pięćdziesiąt stron, ale, ale dla mnie ona jest zdecydowanie za długa. Sorry, trzysta piętnaście, pomyliło się. Ona dla mnie powinna mieć około, mieć przynajmniej pięćdziesiąt stron mniej, bo ona ma, przy, ma za długie opisy niektóre. Drugą sprawą jest film.
E, kiedy przeczytałam, obejrzałam ten film, e, zacznij od początku. Chciałam obejrzeć ten film, ale mówię, najpierw przeczytam tą książkę. E, chciałam ją przeczytać, jak zaczęłam czytać tą książkę, więc mówię, dobra, dokończę tą książkę i włączę sobie film. Wiecie, co to jest jedyne dobre w tym filmie? To jest e, e, Jakub Gierszał, który gra e, mm, pewną postać e, bardzo związaną z panią Janiną, a nie będę tu spoilerować. To była jedyna rzecz dobra w tym filmie. E, film o, e, ogólnie, jakby nie znać książki, był bardzo dobry. Ale książka z racji tego, że jest tak krótka, mogliby zachować chronolog- chronologię. A w tej w filmie, e, można powiedzieć, nie było zachowane tej e, chronologii jak w książce, co mnie bardzo zirytowało. E, po drugie, mm, część wydarzeń kompletnie została pominięta. Albo tak okrojona, że to się nie mieści w głowie. Tu mi się lampa odbija, więc wybaczcie. E, kolejną sprawą e, jest fakt e, właśnie tej chronologii i tego, że część wątków została pominięta, gdzie w książce, która ma trzysta stron, umówmy się, mogliby już e, mogliby już tą całą książkę jakby zachować w jakimś schemacie e, wydarzeniowym. E, pomińmy fakt, e, że książki, które e, mają więcej stron, czasami już w filmach są lepiej zachowane. E, ogólnie podsumowując ten wywód, który trwa pięć minut, więc ten film będzie dosyć krótki, ale wybaczcie. E, książkę jak na pierwszy raz, ja jeszcze to, to jest moja druga, druga książka Olgi Tokarczuk, ale uważam, że e, to jest jedna z, mm, to jak na początek przygody z Olgą, polecam bardzo wam tą książkę niż Prawieka na przykład. E, bo to jest właśnie typowy thriller. E, szczerze, jeżeli nie znacie tej astrologii, to mm, mi jakby mm, nie przeszkadzało to, ale uprzedzam was, że tej astrologii jest tu dużo. E, więc tak, książkę wam bardzo polecam. Ja jej dałam trzy siedemdziesiąt pięć. E, właśnie przez to, przez tą astrologię i przez to, że była ciut dla mnie za długa. E, mm, co jeszcze? A, i film, no i dobra, jeżeli nie znacie tej książki, film możecie obejrzeć, a jak chcecie obejrzeć film po przeczytaniu książki, to miejcie tą właśnie rezerwę, że on był ciut gorszy niż książka.
E, więc to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. E, zapraszam Was do moich socjali, które będą w opisie. A jeszcze, e, mm, jeszcze to, e, mam recenzję jakby tej książki na Instagramie, więc też e, Instagram i wszystko będzie w opisie. E, to by było na tyle, jak już powiedziałam. E, zapraszam Was do innych filmików, które są już na moim kanale oraz następnych, które pojawią się niedługo. Cześć!